Siemaneczko dla wszystkich, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, panowie. Straszna u nas zima. Zobaczcie, ile śniegu, coś wam chcę pokazać, bo przed chwilą byłem u gołębi. Ale patrzcie, jaki zaciąg. W ogóle jakby ściana była. Coś wam pokażę. Tyle przywaliło. A czarne perły uparte. Wczoraj je wrzucałem. Nie nagrywałem. A dzisiaj mają karę. I szczurki. Zobaczcie. Drzwi były otwarte. Tego jednego złapiemy. Tego jednego złapiemy. Chodź tutaj. Chodź tu, łobuz. Ciebie wrzucę. Jaki mokry jesteś. Będziesz wykąpany, będą czyściutkie, eleganckie. Pokażę wam, jaka drabina. Krótki filmik. dwudziesta pierwsza trzydzieści. Zobaczcie. No tu parę mogę wrzucić. Bolka, samicę mogę wrzucić. Nie będę ich wrzucał, zobaczcie. Czyściutkie. Zobaczcie, jakie ładne. I skutna też siedzą. Widzieliście? Co jest? Byczki! Byczki, byczki. Ale są najedzone. Panowie, są najedzone. I deresz nawet jest. Nie wiem, z sześćdziesiąt na pewno tu ich jest. Pokażemy zaraz. Nie będę wchodził i rzucał. Pokażemy. To wszystko same weszło drzwiami i klapą. Zobaczcie. Jedno, dwa teraz wrzuciłem. Mój stary deresz wskoczył. Natalii dwa cepele weszły. Murzynki Natalii weszły dwa, widzę. Cwane, bestie. Mają jedzenia jeszcze troszkę. Chodź, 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 chodź. Ten tak piórko miał, on miał to piórko. Gdańskich jest, panowie, raz, dwa, trzy, cztery. To trzydzieści dwa u góry. Pusta buda, tam już, patrzcie, już na jajka, już kolejne jajko jest na ziemi. Widzieliście, już jajko kolejne na ziemi. Tylko je przyniosą, już jajka znowu noszą. Pocztowe też mi powchodziły ładnie.
Nie mogę tu otworzyć im z tego powodu, bo może pies mi wejść. Albo coś innego do gołębnika, nie? Wiecie, jak to jest. Mrozy, ale zobaczcie, ile śniegu. Jutro nie będą puszczane. Tu w ogóle nie widać. Co tam jest? Pocztowe też powchodziły. Tu wam jeszcze pokażę pocztowe zaraz. Czekajcie, pauza. Tu mam pocztowe. Mało tu mam pocztowe. Tu się ktoś pytał, że i piszecie mi, żebym tu dał pocztowe, a tam białe. Koledzy, tu będą tylko młode pocztowe. Ten gołębnik jest specjalnie kupiony na młode. Pocztowe tam zostają, będą przeniesione, nie będą leciały. Zobaczcie. Wszystko czyściutkie, posprzątane. Koleżki, samczyki. Wszystko jest czyściutkie, eleganckie. Niech se wyłażą. Eleganckie samczyki. Ten jest czempion. On tipesa ma założonego. Ale coś wam pokażę. Zobaczcie ogonek, panowie. Widzieliście, jaki wąziutki? Jedną ręką to inaczej się robi. Nie dam, nie, bo nie dam rady, nie będę widział. No idź tu. Nie bój się. A pokaż ty siebie. Macie kolejny. Nie, nie da rady, temu jeszcze rośnie. Piękny gołąb. Nie bój się. Czyściutko wody tylko mają. Dobra, idziemy jeszcze szczurków nagrać. Te daszki będą odkręcone, żeby już mi nie srały. Cele będą pootwierane, żeby sobie obierały. Tu na dniach przyjadą gniazda. Kolega od gołębnika robi okna. Robi okna, robi resztę rzeczy. Na razie mi się tu nie spieszy za mocno. Tu jest troszkę wada jedna, bo z tej strony jest dwadzieścia siedem centymetrów, a z tej strony dziesięć centymetrów. Widzicie? I tu może mi zaciekać trochę, ale to nie szkodzi. Psy idę wypuścić. Jedna cały czas lata. Fera, chodź. Zima jest straszna. Zobaczcie, koczki nie wchodzą. Nie ma opcji. Nie ma opcji, nie chcą wchodzić. Pokażę wam jeszcze moje cygany. Tędy, o tędy muszę wejść, to dobrze. Pocztowe przegonimy też.
Głodne trochę, co? Głodne czy nie? Pokażcie, macie tu, macie troszkę tu, dobra. Jeść resztkę. Jutro dostaniecie. Ale nie ma mrozu. Czuć, że nie ma mrozu. Woda nie zamarzła. Jestem zadowolony. Tu będzie sprzątane, to będzie w ogóle wszystko przerabiane. Będzie wszystko przerabiane, będzie pan za- zadowolony. Leper coś jeszcze dowiezie z młodych. Mówił. Tylko że już będą tam wszystkie, to już nie będę chciał. Deresz mój. Kolega mi samiczkę dowiezie. Tamta to wiecie, że jest z kręczkiem. A tu moje są koczkodany. Co były dzisiaj ganiane? Zobaczcie. Jest przepełnienie. A, tam mi piszecie. Zostawiam sobie, panowie, pięć par zostawiam sobie tylko gdańskich, które będą pary. Zostawiam, a resztę idą do sprzedania. To będzie do sprzedania dwadzieścia gdańskich. Nie, one gdzieś indziej pójdą. One się nie nadają do lotu. Uchowam sobie młodych i w następnym roku zacznę trzymać trochę gdańskich. Zobaczymy, jak to będzie latało. Tutaj kolegi Rafała Sztorca jest jeden ciemny, co Przemek go nie chciał. Dzisiaj ostatni przyleciał. Też tu będzie sprzątane. Tu jest późny mój jeszcze młodziak. To nawet chyba złapane zostało. Tak wyglądają. Bateria jest bardzo słaba. No to ten chyba. Samczyk. Łobuz. Dobra. Jeszcze pokażemy u góry. Natalia, twoje weszły dwa. Zobacz. Jeden, drugi, trzeci. Czwartego nie widzę. Czwarty na dachu. Chciałem je dzisiaj puścić, ale farby nie znalazłem. Jutro ich nie puszczę, bo za duży śnieg jest. A nie, Rafała Sztorca to tu jest jeden. W takim razie. Tak, tutaj jest. Bo on ostatni przyleciał i do nich, do nich go wrzuciłem. Ale ten jest Natalii na dwieście procent. Ten jest Natalii, jak Natalia poznaje. Ten jest Natalii. Ten Natalii. I ten chyba. Natalia i ten, co? Dobra, wchodzimy na górę. Jeszcze raz wam pokażę. Szczurki eleganckie. Zobaczcie.
No są, siedzą, co mam im zrobić? O, Natalii jest jeden tutaj. Groch. No cwana bestia, nie chciała wejść. Nie mam tutaj takich desek, bo jakby były deski, to one by normalnie wchodziły. Bym musiał tu deskę zrobić. Chyba tą deskę zrobię. Bo one nie wiedzą, o co chodzi. Ja mam dachy sześćdziesiąt centymetrów, zobaczcie. Widzicie? sześćdziesiąt centymetrów, a drzwi odstają tylko tyle, bo są osiemdziesiątki. Jeszcze od tego. Bo jak sam robiłem gołębnik, to żeby mi na głowę nie padało. A u nas zima.